Siemano, z tej strony Patryk Raven. Rozpoczynamy następny, kolejny odcinek z serii Starbound. Z nami Seba i teraz mamy w planach kopać. No niestety najnudniejszy element.
Kopać, kopać. Tak, bo musimy sobie zrobić zbroję. Ulepszyć, żeby pójść na misję i nie zginąć.
Życie takie ciężkie. Wszyscy nas chcą zabić. Kurde, zebrałbym tą wodę. Patrz, skrzyneczka, pierwszy zauważyłem moja.
Gdzie?
Ta z lewej. A ty bierz se tą na dole. Co tam jakiś ziomek to strzeże.
Jaka skrzynka?
No ta jest moja. Tomato juice. Zabiłeś go? Zabiłeś.
No. A, złoto.
A ja zdobyłem upgrade module, mam dwa i następny level będę miał.
O! Mam teraz ten tech drive'a.
O ty ciulu. Aleś wygrał.
<laughs>
Wygrałeś życie.
Chciałeś? To słuchaj, ty sobie wybrałeś, że pójdziesz po tamtą skrzynkę.
No niestety, no. Moja następna stecha. Czekaj, czekaj. Koszą. Tam coś jest, tak?
Fuck, patrz jakie mają bronię.
Tam. Czekaj, bo musi zrobić spory zamach, nie?
A bierz sobie.
Silver. Ja mam pickaxe.
Mnie się fajnie kopie.
Ja mam dwa, więc jeden se weź.
To daj mi. No.
O. To jest teleporter core, to se możesz też wziąć, bo mam jeden.
Dobra. To już wziąłeś już tam, czy mam sobie pójść?
Wziąłem, tu masz.
A.
Tam najwyżej ktoś kupi jakiś. Tam widać ziomka z prawej. Ja bym tam poszedł. Ty, nabiją się.
Co?
Z mobkami się biją tam z prawej. Trzeba się do nich dokopać.
Nie widzę.
Co nie widzisz? Jaki ty masz poziom zbliżenia ekranu?
Dwa.
O, to słabo. Ja nie wiem ile mam. Też dwa.
Trzy masz. Aha, dlaczego ja nie widzę?
A ile masz celowy monitor?
Mam ciemno tutaj. Nie wiem, to na laptopie, nie wiem, to jest 21?
19 pewnie.
Albo 19, 19 raczej, no. A teraz widzę.
Ja mam 24, no to... Ja mam taki zasięg widzenia, że... Kurwa. Spadłem.
Ja też. Ta kopera to się przyda, bo to potrzebne jest.
O, wiem, wiem. Kopiemy. Czekaj, kill off.
Szóstka. Skrzyneczka. Już sobie biorę. Dwie skrzyneczki. Tarcza jedna. Ja mam lepszą, to nie biorę.
Ja nie potrzebuję tarczy.
I bandaże. A, tego też nie zbierzemy, nie? Bena. Chociaż nie, to nie było Erchius. Tu w ogóle jakiś koksu jest. Weź się.
O, zabił mnie.
W ogóle patrzysz na te HP?
No tak nie zwróciłem uwagi teraz, bo się nie wiem, tak. Dobra, ja o 23 spadam.
No.
Muszę trochę odespać, a że jutro mam dzień wolny. Najwyżej jeszcze jutro wieczorkiem będzie można spyknąć.
No, będzie można coś tam zagrać. <clears throat> Ja sobie dzisiaj materiał ten poprzecinam, zobaczymy, co tam z niego wyszło. A, jeszcze program muszę ściągnąć. Bo póki co to mam <laughs> Movie Makera, a z nim to tam nic nie zrobię. Open the door. Kurde! Zaciupał mnie.
No.
Skip. Beam to Seba. No powiem, że fajnie, że to dodali teraz. No tylko, że straciłem kasy trochę, nie?
30%.
No to trochę jest. O, skrzynka to do góry. Iron.
Ona chciała, żeby jabłko przynieść.
A co mnie obchodzi, że on chce jabłko?
O, to jest tego. Tak? Coś z niego poleciało?
Nie. Ksele tylko. Moje! Moje, moje.
Co twoje?
Mój diament, spadła.
No, mówiłem, że mój. Zrobię sobie tech może, jak dam radę.
Świeczki? Bo już mi się skończyły.
37.
Słychać jakiegoś ziomka.
No to ode mnie współlokator. No niestety nic nie zrobię.
Ile mam tych surowców? Nawet nie wiem.
No ja mam ogólnie mało, nie? Tak więc...
74 kopera mam i iron mam. Gdzie to mam ty?
No, no.
Nie widzę nawet. Ty gdzie to jest? Tu? Nie widzę nigdzie ty. Co jest? A 52, starczy mi. O, widzisz, zobacz, pojawił. O, skrzynka na górze.
Ale tam już byliśmy chyba, nie?
No, dobra, ja lecę na statek, zrobić materiały.
No to jeszcze pokopię troszkę. To później się zamienimy. Ja sobie pójdę na statek, a ty ten.
Znaczy ja wyższe zaraz będę spadał, nie? Czekaj, ja czopę mam.
A, to ty lecisz, tak?
No.
Tu w ogóle jakiś biom jest taki dobry z grzybami. Zawala się całe.
Dobra, już mam całą armor, tylko broń się. Czy mam jakieś mięso temu ziomkowi?
O, skrzyneczkę mam. Grzybową. Stolik grzybowy i bandaże, czyli nic ciekawego.
Aha.
Weź się teleportnij do mnie, mam tu coś ciekawego.
No idę zobaczyć. Co?
O, co to jest?
Jakiś gej sobie siedzi, widzisz, różowa zbroja.
No, to jest laska.
Jak laska.
Chyba.
Gej.
Cycki ma, nie widzisz?
Gdzie cycki widzisz? Płaska jest. A faktycznie cycki ma.
No ma.
Flora never hunt monkey ever. To agresywna jest jakaś taka, nie?
A, czyli że never hunt. No po prostu leci, bo są małpy i florany to są przyjaciele w tej grze.
No i co, będzie za nami łazić? Ja bym ją ubił, bo ma różowe te wdzianko. Dawaj ją zaszlachtuję.
To bierz sobie, jak chcesz to. Patrz, panie. Aha.
Oj, sorry, przepraszam. Tu małe te gnomy są, tu jest fajny pancerz.
A no widzę. No, no, no.
Pancerz tu był, czy jakiś broń, nie pamiętam.
I bronie fajne, broń da fajne u nich jest. Ciekawe, czy się trafi.
No mi by się przydała, bo już mam faktycznie gównianą.
Ale to taka overpower broń, co nie? Że plujesz gnomami. Taką tęczą straszną.
A, ten, no właśnie, to jest zajebiste. Zabić wszystkie gnomy. Ogólnie my musimy zbierać teraz żelazo cały czas, nie?
Tak, ja już mam zrobione całą zbroję.
Gdzie by tu iść? Co ja mam duży zasięg widzenia, to się rozejrzę. W prawo nie ma co iść, w lewo nie, na dół. Tu jest jakiś robot.
Co? Gdzie? Oła, już zdechłem. I znowu mi gra skraszowała. Dziwne. No nic, dobra. To ja będę kończył.
Kończysz, tak?
Jeszcze jutro najwyżej się zgadamy.
No to w takim razie ja też bym tu przerwał odcinek i myślę, że do następnego razu, do następnego odcinka.
Wieczorem ja to wolno. No, spoko.
Trzymajcie się.
Na razie.
Na razie.